To jedyne w Polsce miejsce, gdzie zawsze było wszystko, a wszystko było kwestią ceny.
Parę złotych. Miałem bardzo dużo chęci i ochoty. Gdy już o świcie PKF-em wyjechałem, za godzinę giełdę w Grójcu powitałem. Targowisko całe ludźmi przepełnione. Jeden Rusek to sprzedawał nawet żonę. Wszędzie dużo samochodów zagranicznych, a w środku napis taniec erotyczny.
110 zim przetrwał bazar Różyckiego, który przez ostatnie dziesięciolecia pełnił w naszym kraju rolę podziemnej wszechnicy wolnego rynku, a przy okazji był poligonem dla początkujących reporterów, metą dla półświatka, Sybirem dla mundurowych i zawsze pogodnym Eldorado dla ludzi handlu uwolnionego od pisanych reguł.
Tak jak jest teraz, to nigdy nie było. Na bazar już nie przyjeżdżają klienci z miasta. A po co? Po to, żeby stracili samochód, pieniądze, torbę. Po co? Do nas tylko przychodzi klient. Jedyny klient teraz Ruski. I nic, żadnego polskiego klienta nie ma.
To jest zabytek. I jego nikt nie ma prawa zlikwidować, bo to jest zabytek. Nie za nas się zaczęło, nie za nas się skończy.
Najpierw wyparował folklor i gorące pyzy, a teraz powoli sam handel ucieka spod chmurki do eleganckich salonów. Najnowsza historia płata kolejnego figla. Bastion wolnego rynku kruszeje od czasu, kiedy skończyło się oblężenie.